Można.
No to bierz to, to co tam chce ta.
No można. <laughs> Ja nie wiem, co ja chcę w sumie.
Ja chcę iść B.
Ja też mogę iść B.
To ja idę mida. <clears throat>
No, czyli zostaje na to, że ja idę.
Tu, Paweł, tam jak patrzysz, nie?
Nice.
To tam dobrze rzucać jakieś granaty.
No. No wiem, a kogo mam granaty.
A, no i to jak widziałeś to samo, co ja widziałem, to dawaj.
To powodzonka mi K C V.
A ja tutaj kampię za tym po prostu. Daj im wchodzić.
Gram, gram, spokojnie.
I w... Piotruś, obczaj najbliższe, wy, wy sobie przy... idą, idą, idą B. Wyjeżdżają na pełnej. Jeden dead.
Jeden rzucił. Leży.
Na mnie, na mnie, na mnie.
A, mnie zabił. Dwóch zostało.
Spalił się ze mną, kurwa debil. Dobra, macie tam dwóch. O.
Jeden dostał po łbie.
Nie po łbie, bo żyje.
Ale wiesz, miał kewa. A dostał raz.
Na pastkę jest.
Jest.
Nice.
G. Piotruś, jak idziesz mi da, jakby co, to mniej więcej się trzymaj bramy czy tego środka tutaj, nie?
Tak.
Żeby wiedzieć, którędy szybko przebiec na jakąś strefę, żeby nie biec im na plecy, bo to dłużej zajmuje. A chłopaki wtedy zawsze obiegają plecy albo B, albo A, nie? Jak ktoś ci powie, to najszybszym przejściem musisz tam sobie się cofać zawsze.
Okej.
Bo tu dookoła się strasznie biegnie.
No to praktycznie tej mapy nie znam.
No ja, no ja sobie włączyłem teraz mapę i tak patrzę, co tu mamy. Kurwa ty. <laughs> Nic nie kupiłem.
Okay. Rzucili tutaj na mida.
Dobra.
Jest na midzie jeden. Dostał za stówę.
Dobra, ja się...
dwadzieścia, sześćdziesiąt dostał.
Jadę.
Jednego zabiłem.
No Olusiu, no jakby nadal jestem w emocjach poważnych, okej? Jakby pod niewyobrażalnym wrażeniem.
Jeden na patio.
I
No unlucky.
<laughs> Unlucky, kurwa.
<laughs>
Ze wzroku. <laughs> Mówię o sobie oczywiście.
No, mniej się cieszę, że ja broni kurwa nie kupiłem, nie zająłem pozycji.
A, tylko... No tak, jest, jest śmieszna zabawa.
<laughs>
Odkryłem, że ten skin, który teraz posiadam, buguje się na tym trybie.
Heh.
O. Co, głowa ci się jednak obraca?
Yy, nie, nie mam rąk, broń mi się, a broń mam na środku ekranu, jak celuję.
<laughs>
Centralnie.
Fajnie.
Idą od B, idą B, idą B, idą B.
Tu.
Jeden gdzieś koło midu. Tam to zostałem.
Właśnie nie wiem, czy plecy, czy... A.
Idą od midu, idą od midu, no.
Aj, na bramie,
Płonie.
Tu jest, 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 jest jeden.
brama.
Będzie biegał za mną chyba.
Brama dwóch.
Lobby jeden.
Żółty?
Tak.
To zginę, zginę.
Siema, Jan Plo. Elo, można zagrać, nie wiem, czy mnie pamiętasz. E, witaj, oczywiście, że cię ziom pamiętam. E, jeśli masz ochotę zagrać, to zapraszam cię na Discorda, link znajdziesz w opisie kanału.
O, jest tutaj.
Tylko nie wiem, czy dzisiaj się akurat uda, bo jest nas piątka.
Biało, biało, biało ma. Ale są dwa te same skiny. Na palmie był.
E, ale możesz się zapisać i wtedy jak tylko będzie miejsce, to powinno się udać.
Tak, to powinniśmy wszyscy grać tymi samymi.
Ja to najwięcej.
Aj. Siema kebabem! Cześć! Co tam u ciebie? Jak tam?
To przejebiemy.
No, niekoniecznie, daj się rozegrać, człowieku.
Wszystko przed nami.
Nie, to mówię o sobie, w sensie, że ja naprawdę strasznie mnie rozprasza to, że mam
Kto, ktoś ma te, co zaznaczają?
Piotrek.
Ja mam.
A gdzie je rzucasz?
Yy,
Nie rzucam.
To idź z nim na ten, to idź tam z nim.
Chodź, chodź ze mną, chodź ze mną, pokażę ci,
tu.
A ja pójdę tu.
gdzie rzucać. Widzisz tą przerwę? Tu?
No.
Wrzucasz tam nejdy zawsze.
Na mnie.
Wiem, wiem, wiem.
Klasycznie B.
B?
Dostał.
Oho, a tu gdzieś.
osiemdziesiąt.
O, o.
Chodzą Piotrusiowi.
Fuck, nie zdążyłem się wycofać.
Zaznaczyli mnie. Ja się wycofuję z B. A na A
Tak.
O kurwa.
też ktoś jest. Oni...
No, uczę się od ciebie, Olusiu.
Ja.
I ćwiczę dzięki temu pamięć.
To może w...
No.
idźmy w piątkę i zobaczymy, co oni zrobią, bo my może będziemy dobrze w nich wjeżdżać po prostu, odbijać punkt. Kto wie. Tego też warto spróbować. Gdzie idziemy?
Ja bym poszedł.
No to idźmy B.
Dajcie.
Jakby co, Miko kłamie, nie jest kolegą Borsuka, bo ogólnie mam go w znaj. Mhm.
Czyli renujemy.
Nie, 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 nie. Da, zobaczymy, co oni zrobią. Dajmy im wejść. Co oni zrobią? Czy jak położą na A, to wiesz. Idę, idą B.
Ta, idą.
O, fleszowani.
Au.
Dwóch minus czterdzieści.
Jeden dead.
Biegnie plecy coś.
O, kurde, się wystraszyłem ty.
Drugi dead.
Aj, dostał za stówę, nice.
Trzeci dead.
Czwarty.
Paka tu.
Jeszcze wszedł.
Tak, jeszcze jest jeszcze jeden.
Ostatni został.
Mm, Mam minus czterdzieści.
Melion, co dochodzenie zrobił profesjonalne, kurde.
No tam, gdzie my byli.
Aha. Chciałem spod pakę puścić.
Mm. Nice.
Grasz w Minecrafta? Nice. Fajnie. My gramy w Fortnite'a, jak widzisz.
Gdzie idziemy? A.
Można.
No to ma to praktycznie nie chodzę, więc ja nie wiem, gdzie tu patrzeć.
Ja szczerze mówiąc też nie.
Spróbuj tu rzucić jakiś skaner, Piotr, może. Idą, idą.
O kurwa!
Ofleszowałem.
Kurwa, ale biało. A, bo...
Ja pierdolę.
Kurde, jeden nie y, dostał za stówę.
A, mi zabił.
Sabina Mart.
Ja nie wiem, jakimś cudem uciekłem.
Ajajaj.
Coś, kurczę.
Jeden maloła.
W tym trybie muszę troszkę inaczej zacząć.
Uważaj, idzie od podpuszczenia wodospad.
Dead.
Jeszcze jeden.
Kurwa, to trzydzieści.
O Jezu.
Nieprzeładowane.
Nie.
I ostatni maloła.
Nice.
Pięknie.
Nie miałem przeładowane.
Ej, ale trzy trzy. Wyklikane. A do ilu się tu gra?
Teraz my, teraz my ranujemy. Co my chcemy atakować, panowie?
Obojętnie mi to.
A, łatwiej chyba.
A łatwiej? No to idziemy na...
Więcej wejść, więcej wejść jest.
No dobra.
To ja idę trawą.
To ja też. I
To ja idę
Dobra,
pójdę na te
pistoletem.
sam.
tyły. Tam.
Ja mam impuls w razie czego jeszcze.
White'a ma.
Ja mogę plantować już, plantuję.
Dwóch od środka, przynajmniej.
Ja patrzę na pakę tutaj.
Trzech. Trzech od środka idzie.
Biegnie ich tu dużo, no. Kurwa, wiedział.
Patrz na mnie, no.
Od razu.
Ja to patrzę.
Idzie do ciebie, idzie do ciebie. I idzie też od tutaj wodospadu, od wodospadu też idzie.
O, o.
Wszedł dwadzieścia pięć, syn kurwy.
Kurwa. Nie, nie rozbroją, nie rozbroją.
Nie.
Rozbroją.
Co?
<laughs> Zdziwiłbym się.
Nie wiem.
Jest!
No szczerze mało nie brakowało chyba.
Ta, tam, tam za mało na tym A się rozstawiliśmy, bo ja tam serio będę wchodził i plantował zawsze od razu. Wy, wy obstawiacie to, że...
To znaczy ja byłem na przykład fatalnie ustawiony, bo mnie chłop ostrzelał tak o.
No jo, jo, jo. <laughs>
Nie, za darmo.
Za darmo. Za darmo nikt nie, nie dostał, nie?
A ja dostałem, bo się patrzyłem w inną stronę.
<laughs>
Siema Manio Manio, cześć, co tam u ciebie?
Co?
Czyli to po prostu raszujemy znowu, a co?
Jeszcze raz, A?
Tak.
Tak, tak. I ja, od, ja tam od razu plantuję.
Ale ja bym szedł wszyscy trawą.
No, wszyscy zostawiamy.
Wszyscy trawą biegniemy. Bo tam było dziwne wejście.
No.
Na mida.
Dead.
A się zdziwił.
I, dead.
Nice.
Plantuję.
Tutaj może niech ktoś pilnuje.
O, Piotr, dobrze, tam.
Idę od mida.
Tak, ja tu siedzę.
Aj, jasna strzała. Dobrze.
Plecy, plecy, plecy. Tutaj.
No,
Palmy trzymam.
jak zacznie szybko pikać, próbujcie sejwować sobie.
Jeśli masz ochotę zagrać Manio Manio, to musisz na Discorda wbić i tam się zapisać do kolejeczki, póki co tylko Bitret jest zapisany.
O, albo tak.
No.
Wow, do siedmiu się to gra. Niemożliwe.
Chodźcie teraz B.
No tak, no bo to rankingowo, nie?
To nie zwracałem uwagi.
Yy, tu mniej więcej trzeba gdzieś flesza walnąć fajnie. I na daleko. Ja bym spróbował.
Mogę spróbować tu stąd.
Ja też spróbuję, nie? Bo tam za, mi się wydaje, że za, pod tym, między tymi balkonami, no.
A z góry?
No stary, no. Ja
O, byli blisko.
O, o.
dwa, dwa puściłem, dwa puściłem.
Płoń tam, kurwo.
Jezu.
Ale nie ty!
Kurwa!
Został za pięć dych.
Olek.
Yy.
Ale nie ty!
O, ty,
A...
a wam plecy gdzieś się wywali, ale co, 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 co ja, co ja?
Ja mówię, płoń tam, kurwo, a ty idealnie wskoczyłeś w mojego Polaka.
<laughs>
<laughs> Ja, ja, ja widziałem, żeby tam wejść po prostu, ja mam impuls, ja muszę wchodzić i robić tak szybko tam plecy, nie? <laughs> A ja od razu wybiegłem z tego.
Dobra, let's go.
To chyba jednak A. <laughs>
<laughs> No chyba.
Trawa jednak dobrze zawsze wchodzi.
E, jak to interpretować?
No nie wiem, ledwo co to jest zielone, więc ciężko powiedzieć, tam trawy też nie widać. Oj. Fleszuję ich tam, uwaga.
Ała.
Są tam najda.
Jest to pies chyba.
To?
Jeszcze dwóch?
E, na plecach. E, na
Nie.
O, jest sam został.
krótka A i wchodzi od tyłu.
Mieszkania dwóch.
Fuck.
Coś podejrzewam, że oni będą A rozstawieni teraz. Ale to moje przeczucie.
Może być. Nie wiem.
Dawajcie mi do.
Na cień, gdzie tu mit jest.
<laughs> Nie wiem. Znaczy midem będzie dobrze.
Tutaj w zasadzie.
No.
Na midzie mamy cztery wejścia. Jak nas obkrążą.
To... Mi do A od pleców dawajcie na pełnej kurwie. Nie, nie zatrzymujemy się.
Skaner, skaner. Spróbujcie ktoś tam rzucić w ten, ten zaraz skaner. Ja tu od razu fleszuję. Nie, nic nie zostało. Fleszuję. Wchodzą plecy.
Tak podejrzewałem.
Tak, już sam.
Smokuję.
Obstawcie już tam plecy gówno.
O kurwa!
O, idzie od stawu. Tak?
To tu, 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 no, no.
Idzie. O, o. Wystraszyłem.
Jeden plecy idzie.
Minus jeden tam.
Leży.
No, dostał trochę. Ale z- <laughs> odjebałem.
Raz.
<laughs> Miało być dobrze.
Nie, kurwa no.
Chyba idzie plecy. Aj! Jeden został, ostatni. A nie, jeszcze dwóch.
Uch.
Dobrze, przetrzymaj go.
No nasza. No.
Mamy to.
Oni sejwują.
Zginiesz tu.
<laughs> Ja tam miało być dobrze, ale nie przerzuciłem na broń. <laughs> Kamikadze dobre poleciało. Hmm. Co, idziemy B teraz, czy jednak ryzykujemy to A?
A B, dobrze poszło, wygraliśmy.
<laughs> Ledwo.
Oj tam, oj tam. Ja się czułem pewny.
O kurwa, wszedł.
Idzie.
Au.
No i oby kurwa mu ręce przyjęli.
O nie, nie, ojej. Ja ich tam mogę za...
Tu plecy będą sto procent.
Ta, ta, ta.
Oj,
Są.
O.
dostałem plecy.
<laughs> No kurwa mówię.
Miny to rozstawili.
Leży tam jeden.
Uważaj. Zaznaczył.
Mhm.
Patrz. Jak tam plecy macie na zieleni?
Ich jest czwórka w ogóle.
Ofleszową. Tak, tak, tak.
O, tu
Nas...
Na razie nie ma.
był żółty, ale nie wiem. Tu jeszcze żółty był wcześniej.
Tu jest żółty. Dwóch jest na tym.
A.
Ty Paweł patrz tu, ja patrzę na daleko.
Czekaj, bo tam...
Oni są już na B. Oni już siedzą.
S...
Ej, cicho, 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 cicho.
Ile tam?
Ja, ja mogę się cofnąć.
Dawajcie Rodkę na A.
Tak, i idę, idę, idę i właśnie rozkminiłem, bo tam chyba było dwóch, nie? Tutaj kogoś macie?
Tak, tak, tam było dwóch.
Tu był żółty, ale był żółty był tam.
Nie zabił żółty.
Jest?
Daj. Ku... Ja pierdolę, jebana dziwka.
Aha. Tam był jeszcze pi.
Kurwa.
Nice try.
No. Ma kulpa za wyrażenie.
No dobrze jest.
Mm. Chyba ja, ja wiem, przez które ściany tutaj latać z tymi impulsami można, więc tutaj dobre wloty można robić. Dobra, chuj, dawaj, pompa. Przepraszam.
<clears throat> Spokojnie.
Ale to wiesz, nawet dla samego siebie się haltuje. O, dawaj tam skaner, dawaj.
Jeden razu wcelowany będzie. Dwóch. Jeden, jeden, dwadzieścia.
Jest tu?
Za dwóch. Dostał minus sześćdziesiąt.
O, ma dużo.
No. Podjeżdżam. No.
Nice. E, na plecach jest.
Gdzie na tych plecach był?
Kraka dostał.
Leży.
Yy, na strefie już jest, na pingu.
Tu.
Tu będzie chodził.
No, on ma mało.
No, na jeden jest.
Ale jest na pewno na pechnięcie.
Jest. Wysadziłem go jego tymi. Jest.
Ninami.
Piotrek Suicide'a tam.
Kurczę. Tak, doprowadziłem do jego... No.
Nic, unicestwienia.
<laughs>
Ale jak ładnie plecami wszyscy stoimy.
Tak. <laughs>
W uczelni?
E, na szczęście te ostatnie zdalne.
<laughs> No to.
A no, to oczywiście, tak, będę poprawiał pracę, no.
Ja mogę pograć na pisane.
Także jutro to nie ma, że mam e, wolne, nie? Po prostu mam na jedenastą trzydzieści zajęcia, ale tak, poza tym będzie pisanie. Dużo pisania.
Będzie pisanko.
No.
Współczuję.
Dzięki. <laughs> Zobaczymy, co to będzie. Dobra, to ja idę przez mida, standardowo.
To ja idę.
Idą B.
Pełną pizdą. Dead. Dostał.
Cofaj, cofaj, cofaj.
No nie cofnął już.
sześćdziesiąt dostał.
Dwóch tam jest chyba.
White'a ma.
O, ja dead jednego zabiłem.
Leży jeden.
Leży z paką i drugi.
Też ma mało. Nice.
No i
Się odpalił.
się odpali. Biegną.
Taki sam tu miałem dwa.
Flashuję.
Ała.
Leży jeden.
Nie, nie, nie ofleszowałem, sorry.
Jeden dead.
Zero.
Teraz rzucam, uwaga. A to nie to.
Na B.
<laughs> Kurwa. <laughs>
Wchodzę, wchodzę.
Leży. Paka mam. Oj, dwóch.
Idę, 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 idę.
Dead. White nice.
Leży.
No i no.
Jezus. A już mi się jeden wyszedł.
Kurwa. Ale żeś tam rzucał dobrze.
<laughs>
<laughs> Impulsy.
<laughs> Te, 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 te impulsy, to, to, to tam wiesz. Impuls to był niechybny, niestety nie ten guzik.
O, dwóch. Poszło.
No to.
Rzucam, a to nie to.
Na trzech gramy.
No jak oni wszyscy wyszli i na mnie akurat <laughs> trafili, a ja przez przypadek cyk.
No akurat na mnie, kurde, big stepa.
<laughs>
A ty, a ty co zrobiłeś?
Ja ich zabiłem.
Ale czym?
E, tym, tym takim augiem jakbym.
Bronią.
A.
Flash. A, idą chyba.
Oj. Tak. E, midem.
Jeden na A.
Ja już też.
Oj. Leży jeden.
Dead. Ostatnia chyba.
Nice. Zaskoczył mnie skubany, nie?
O, już dwóch.
<laughs> A to ja sam aż broń przekupię. Bo w sumie czemu nie?
A, cię stać. No to miała być taka normalna gra. No już niech wyjdą wszyscy. Dzieci mężczyźni.
Gdzie?
A, czyli polowanie widzę.
Stał najda od kogoś.
No on tu gdzieś był. Ale to był drugi.
Znając moje szczęście się na niego natknę.
O kurwa, ale się skrył <laughs> jebaniec.
Nie, ma już tak prawie kewa zbitego.
Mhm.
Gdzie on jest?
<laughs>
Mówiłem! No mam pecha do nich, no.
No chyba oni do ciebie.
<laughs> Pum, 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 pum. Zeskanował mnie. Mhm.
<laughs>
Jeden.
O! A, o!
To jest właśnie...
Wygraliśmy.
Oj, chuj, chciałem coś powiedzieć.
<laughs> To już była definitywna końcówka.
No już focha strzelili, no.
No stary, ja wziąłem tą miganę i po prostu patrzę, wychylałem się na was, wyszedłem i...
Warning, zbyt dużo mocy na czacie.
Ej, ale ja bierzemy za tobą.
Wszyscy subskrybujący otrzymują V I P status w systemie. Fiu,
Nie, nie wiem, nie
Tam...
fiu, fiu.
widziałem.
Ja byłem za tobą, w pewnym momencie dwa tomigany poszły w jednego chłopa.
Aha.
Chyba się dlatego...
O, zmiana stron.
No wyjebało i zajebiście.
Do zera ich porobiliśmy.
<laughs> Too easy.
<laughs> Kurwa, zero wyzwania.
Max trzydzieści obrażeń.
Mm.
B dwa to migany, tak? <laughs>
E, nie chcę nic mówić, ale to jest jeden palaczek. Wszystko, wszystko co zrobiłem.
Sly and cunning, they never know what I've concocted. Never know when I am bluffing, there's layers to me. Like an onion, I win, win, win like it's nothing. I'm the best who wanna test, hydraulic press. I am crushing who you fighting.